Witajcie kochani, bardzo się cieszę, że razem spotykamy się dzisiaj przy naszej potężnej kotwicy, jaką jest Słowo Boże. Dzisiaj poprowadzi nas fragment z drugiego listu do Koryntian. Albowiem w Chrystusie Bóg jednał z sobą świat, nie poczytując ludziom ich grzechów, nam zaś przekazując słowo jednania. Tak więc w imieniu Chrystusa spełniamy posłannictwo jakby Boga samego, który przez nas udziela napomnień. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Piękne słowo dzisiaj, kiedy modliłam się tym króciutkim fragmentem, pomyślałam, że jako rodzina Zoomowa możemy dzisiaj naszą modlitwą otoczyć tych, którzy są niepojednani z Bogiem. Zachęcam, abyśmy pomyśleli o takich osobach oddalonych od sakramentu pojednania, czy w ogóle od modlitwy, od Boga. Może w naszych rodzinach, wśród naszych znajomych, wśród sąsiadów są osoby, które chcą się trzymać bardzo daleko od Boga, od Kościoła. Zapraszam Was, abyśmy dzisiaj poświęcili chociaż troszkę czasu na modlitwę o pojednanie dla tych osób. Wesprzyjmy ich naszym wołaniem i naszą modlitwą. Bóg usłyszy nasze wołanie i zdąży. Miejmy tę mocną wiarę, dlatego prośmy teraz również Matkę Bożą za te wszystkie osoby. Maryjo, pomóż tym, którzy mają najdalej, aby wrócić do Boga. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Pojednania, módl się za nami. Kochani, bardzo Was zachęcam, abyśmy wszyscy dzisiaj znaleźli chwilę na modlitwę, serdeczną modlitwę za tych, którzy potrzebują pojednania z Bogiem. A jutro gramy koncert w Górecku Kościelnym na Roztoczu o godzinie 16:30. Serdecznie Was zapraszamy. I teraz jeszcze modlitwa przed nami. W Tobie mogę żyć na nowo. Dziękujemy Ci, Panie, za ducha wiary. Do zobaczenia jutro z Panem Bogiem.